There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Facing on a sleepless night.
Dzisiaj zapraszam Was na luźnego vloga, gdzie powiem troszeczkę więcej o projektowaniu tych rzeczy rowerowych. Znajdujemy się w moim głównym miejscu pracy. Możecie je znać z odcinków technicznych przy komputerze, bo moja główna praca to projektowanie części rowerowych, przede wszystkim dla Dartmoora. Czasem projektuję różne rzeczy rowerowe, też takie dodatkowe dla siebie albo dla innych. Dzisiaj chciałem Wam troszeczkę powiedzieć, jak wygląda to projektowanie. Spędzimy taki jeden dzień, pojedziemy sobie do Bielska, bo tam mamy właśnie temat projektowy do załatwienia i Wam troszeczkę opowiem, jak to wszystko się rozwijało i na czym ogólnie polega moja praca i w czym jestem dobry, a w czym jestem całkiem słaby. Zanim ruszymy, chciałbym Was zaprosić jeszcze na chwilę na Bike Garden, bo myślę, że tutaj jest jeden temat bardzo mocno związany właśnie z projektowaniem. Na pewno bardzo ważnym elementem tego całego projektowania zawsze były trasy rowerowe i były kickery. Zresztą zawsze było robione to zupełnie na zajawie, bo nigdy nie wiązałem z tym jakiejś dużej przyszłości. Raczej wiedziałem, jak to zrobić fajnie, zrobiłem tego bardzo dużo. Zresztą zdarzały mi się też projekty komercyjne, wszystkie kickery oczywiście na Bike Gardenie, jak ten stalowo-drewniany, kolejny drewniany. Zresztą zobaczycie teraz, jak są zbudowane. Są zaprojektowane od początku przeze mnie, ale na przykład też wszystkie kickery, które są na kazurce, są zaprojektowane przeze mnie. I miałem w ogóle przyjemność robienia kilku fajnych też tras rowerowych. To wszystko oczywiście brało się z zajawki i pierwsza koncepcja w ogóle projektowania była bardziej związana z trasami rowerowymi niż samymi rowerami. Zresztą opowiem Wam o tym już w samochodzie, bo czas nas goni. Jeżeli chodzi o kickery, to w ogóle śmieszna sprawa, bo już za czasów liceum bardzo się bawiłem w to, jak można zaprojektować kicker i nawet na Pinkbike'u wisi taka moja kartka z zeszytu, gdzie przygotowałem zależność podstawy, wysokości do kąta na wyjściu, zbudowane o wzory trygonometryczne, więc w ogóle trochę takie szaleństwo, ale to trochę pokazuje, że zawsze byłem takim lekkim freakiem, jeżeli chodzi o takie techniczne rzeczy, tylko dla mnie zawsze było ważne to, żeby spróbować to zrobić i spędzałem na tym dużo czasu. Najpierw się oczywiście, najpierw były klocki Lego, klocki Technics, potem było budowanie z drewna, wymyślanie czegoś, tworzenie i dużo bardziej mnie to interesowało na przykład niż granie w piłkę nożną i zabawa z znajomymi. Bardzo dużo lubiłem siedzieć sam i dłubać samemu, zresztą bardzo, bardzo dużo tego zostało do teraz.
Jeżeli chodzi o sam projekt, to od razu powiem wam przy kickerach, tamten projekt nie był idealny, był trochę za ostry, ten loop był za duży. Poprawione projekty kickerów, zresztą jeżeli potrzebujecie, to są do pobrania, w opisie macie link i tam macie całą bazę kickerów, jeżeli chcecie, to możecie skorzystać, bo ja je tworzyłem po to, żeby one powstawały, żeby działały, a nie po to, żebym miał kickery i trzymał je dla siebie. Myślę, że ważną informacją jest to, że naprawdę poświęcałem bardzo dużo czasu w to moje dłubanie, składanie, powiedzmy, że projektowanie już czegoś, a potem konstruowanie tego. Tym bardziej odsuwałem się od rówieśników i tym bardziej może moje światy były, nasze światy były różne. I myślę, że to jest dosyć ważna informacja, bo zupełnie mi to nie przeszkadzało. Znaczy, wielu ludzi niech sobie robią co chcą, ja sobie będę robił co chcę, bo mi się to podoba. A okazało się, że z czasem jednak, jeżeli wchodzisz w jakiś świat, to wtedy okazuje się, że poznajesz ludzi, którzy mają dosyć podobne spojrzenie na wiele rzeczy i razem jest dużo łatwiej tworzyć rzeczy naprawdę super, których samemu by się nie udało. U Seby jesteśmy. Seba ogólnie to jest gość, który powoduje, że dużo tych moich szalonych pomysłów w ogóle można zrealizować, bo ma do tego odpowiednie narzędzia, zresztą zobaczycie zaraz. Cześć.
Cześć.
Jest Seba?
Nie jeszcze.
O, nie ma jeszcze. <laughs> Typowy Seba.
Nie.
Robisz te manual trainery?
No.
No, bo Seba między innymi robi manual trainery, które możecie znaleźć w opisie filmu. Czekamy na Sebę, a w międzyczasie powiem wam w ogóle, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w hali, gdzie powstają projekty Projektu 86 i każdy, kto kiedykolwiek miał coś wspólnego z driftem, na pewno dobrze kojarzy projekty chłopaków, więc jak wiecie, zaplecze jest ogromne, żeby móc zrobić wszystko. Cześć Sebastian, masz już wszystko?
Cześć. Mam.
Tym razem?
Tym razem mam.
<laughs> To dla mnie?
No, tak masz.
A widzowie jeszcze nie wiedzą, co będziemy z tego robili.
Dobra, jebnęli się na laserze, to ma być takie. <laughs> Ale tak, mam.
Ja Sebastianowi wysłałem rysunki, okazało się, że były źle wyskalowane i w przyszłym roku Dartmoory będą na kołach 20 cali. <laughs> O, dziękuję ci.
O, super, dzięki.
Dobry wujek Seba. No i kij z moją dietą. Dzisiaj robimy bagażnik, bo wcześniej robiliśmy przyczepę, którą też wam pokażemy. A dzisiaj robimy bagażnik taki dosyć specyficzny, który, zobaczcie, jak fajnie się składa. Trochę jak ten manual trainer, który przed chwilą oglądaliśmy, bo rozwiązanie zerżnąłem.
No już wiadomo, skąd odgapiłeś.
<laughs> Macie, wiesz, jakby wycięte wszystko na laserze i są przygotowane specjalne zamki, tak żeby po prostu wszystko pasowało do siebie. Tak troszkę jak klocki Lego. Kiedyś były klocki Lego z plastiku, a teraz są ze stali. Kiedyś się je składało, a dzisiaj się je spawa.
Nic się nie zmieniło przez lata.
Dokładnie.
Ogólnie koncepcja jest taka, że mamy dwa elementy, które są wycięte na laserze, są połączone. Takich elementów będzie 6 pod kątem, które stworzą bagażnik, który damy z tyłu na przyczepę, ale nie tego Nissana, tylko mojego busa. Dawaj Pudzian, dajesz. Raz, dwa, 1,60 m, tniemy. Tniemy, czyli ja patrzę, ty tniesz.
Pół godziny.
<laughs> I teraz tak, tu wchodzi rower, tu trzyma się koło, gdzie jest szeroko i opiera się na tych miejscach, gdzie jest szeroko. Wszystko jest pod takim kątem, żeby kierownice się mijały, rowery się mijały. Wszystko jest połączone rurkami, dwudziestkami przez całość i to są oparcia kół. I spokojnie na bagażniku 6 rowerów powinno się zmieścić. O, tak to wygląda z boku na projekcie. Zresztą zobaczcie projekt normalnie. O, i proszę, tak to ma wyglądać gotowe. O, tak. No, dramatycznie nie jest. 3, niecałe. Nie mówię, że czasem coś wymyślę dobrego. Poza dartmoorami.
Nie no, same dobre rzeczy. Tylko że tak, ty jesteś inżynierem i wymyślasz wszystko w programie komputerowym i to jest zajebiste, bo masz ogromną moc obliczeniową.
Po ekonomii, no. No.
A ja mogę to później zawsze podkręcić fizycznie jakoś i tak.
To jest tak zwany teamwork. Yo. <laughs> A jeżeli chodzi o samą koncepcję, to zawsze jest potrzeba, potem jest idea, a potem jest produkt. I tak na przykład było z przyczepą. Na początku roku wypożyczyliśmy przyczepę, która była bardzo do dupy i stwierdziłem, że trzeba zaprojektować taką, która nie będzie do dupy. No a że Sebastian, z którym już pracowałem wcześniej przy różnych projektach, też chciał zrobić przyczepę, więc stwierdziłem, że zrobię koncepcję na komputerze, jak ułożyć w przestrzeni rowery, żeby były jak najciaśniej. Zresztą teraz widzicie na ekranie, jak wyglądał taki projekt. Najpierw były rowery, potem były punkty podparcia pod kołami, a potem powstały do tego specjalne łoża, żeby dobrze te rowery umiejscowić. Potem przyjechałem do Sebastiana i powiedziałem mu, ty zobacz, zrobimy tak. On mówi, ty, ja też chciałem robić przyczepę. Jaka była dalsza historia z przyczepą, Sebastian?
Podobała mi się koncepcja, ale chciałem ją odchudzić generalnie i pobawiłem się w wykonanie ażurów tak zwanych, czyli miejsc odchudzających. Ty twierdziłeś trochę, że to będzie za słabe, ale powiedziałem, robimy na własną odpowiedzialność, zrobię swoją przyczepę, przetestujemy, czy to faktycznie będzie za słabe, czy nie. I okazało się, że jednak spełnia wymogi, trzeba było tylko jedną rurkę dołożyć, która to wszystko trzymała, jak to się mówi, do kupy. Kilka takich przyczep jeździ i wszystkie się sprawdzają.
No, szczerze mówiąc, nasza przyczepa, ta, która powstała pierwsza, to ona zrobiła co najmniej 4000.
Od razu. To było, siedzieliśmy do pierwszej w nocy wtedy.
No. O, pamiętam.
No, kleliśmy jak szewce.
<laughs> Pamiętam, że było rzucanie spawarką.
Tak, i... Tak, pojechałeś bez lakieru, bez niczego i dlatego ona jest teraz zardzewiała i trzeba będzie to wszystko.
To jest taki styl, co nie? Jeżeli interesują was takie przyczepy, to kontakt tutaj do Sebastiana możecie znaleźć w opisie filmu, bo tych przyczep już trochę jeździ, już trochę ludzi, którzy się znają, takie przyczepy zamówiło. Gdzie jeździ jedna przyczepa?
W Islandii. Na Islandii.
No. Na Islandii, na tej takiej wyspie.
Czerwona.
Za nami pierwszy prototyp przyczepy, tej, o którym powiedział Sebastian. Jak widzicie, może nie wygląda za dobrze, ale ta przyczepa była z nami w Francji na takich największych testach, czy da radę, dała radę. Czekają ją ostatnie poprawki, w przyszłym sezonie będzie z nami jeździła na nasze wyjazdy. Ogólnie no to jest super, na przykład to, co trzymam w ręku, to jest możliwość realizacji pomysłów do produktu i to, że sobie coś wymyślisz, narysujesz, to jest fajnie, jest to na rysunku, ale dopiero kiedy staje się takim rzeczywistym elementem, który trzymasz w ręku, no nie wiem, ten taki głupi wspornik z logiem Dirt It More, że można to zrealizować, to daje takiego kopa, że chce się robić tego więcej, więcej i że nie jest to tylko taka pusta koncepcja, która zostaje do szuflady, tylko rzeczywiście można to stworzyć i tego używać. I myślę, że to jest to, co dawało mi największego kopa od samego początku, czyli zrobić kicker, a na tym kickerze będą skakać ludzie. Kiedy zrobiliśmy pierwsze koncepcje ram w Dartmoorze i nagle te ramy przyjechały i z rysunku nagle powstała prawdziwa rama, a potem zacząłem na niej skakać hopy, to był taki mega boost, że to nie jest wymyślanie jakichś rzeczy, które są tylko w przestrzeni głowy, tylko rzeczywiście można ich używać. No i ogólnie gdyby nie Sebastian, gdyby nie takie osoby, które chcą tak działać, które chcą realizować rzeczy, gdzie główna idea jest to, żeby coś stworzyć, a niekoniecznie żeby tylko zrobić na czymś hajs, tylko po prostu żeby stworzyć, bo da się to zrobić. Że mamy narzędzia, możemy coś zrealizować, to to zrealizujmy. Ile razy pierwsza przyczepa była cięta? No ze 3-4 razy była zmieniana, co nie? To właśnie mają do siebie prototypy, że je się robi, poprawia.
Po to są. Po to są.
I między innymi właśnie Sebastian też często działa z nami przy prototypach Dartmoora, kiedy mamy pierwszą koncepcję, przyjeżdża rama z Chin i okazuje się, że coś jest nie tak, coś nie działa, coś się połamało, nie ma jakiejś śruby.
I bije się z kolegą na spawarkę.
Wtedy Seba tutaj w tym całym ogromnym zapleczu jest w stanie zrobić tak, żeby to działało i żeby można było dalej testować. To Sebastian coś ci pokaże. Znasz ten element?
No.
Zrobiony już jest. Seryjny, no to jest...
Ale to nie jest mój spaw.
<laughs>
<laughs> Ale nie, serio, bo bym poznał, nie?
To jest jakby to, co ostatnio rozkminiłeś, co nie?
No.
Rozkminiłeś, no.
Ja jestem dumny. Powinienem mieć jedną ramę dostać, kurde, gratis. Do testów czy coś, nie?
To szybko tłumacząc, mieliśmy ostatnio taki przypał, że Piotrkowi pękła rama, testowa prototyp, to się zdarza. No i Sebastian wziął, wymyślił, pogiął blachę, przygotował specjalny element, który spawaliśmy. No i już na zdjęciu właśnie sobie pokazywałem Sebastianowi, że Chińczycy to skończyli, zrobili. Tum, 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 ostatni element.
Jest. Ale wszedł.
It's beautiful.
Jeszcze chwila tutaj będzie pracy, żeby zrobić cały stelaż, ale naprawdę gratki. Znowu się udało. Przymiar i przymiar wszędzie działa. Proszę bardzo. 70 mm na koło. Do 2,6 opony spokojnie ogarnia.
Dwie 35.
No dobra, Seba, trzeba iść do domu.
No, spierdalam. Na razie.
Mamy kolejny dzień. Jak widzieliście, Seba <laughs> naprawdę spoko gościu i masę fajnych rzeczy udało nam się razem zrealizować. Miałem dzisiaj nagrywać z GoPro, ale zadziałem jakąś kartę, która się formatuje od 5 minut, więc będę nagrywał z telefonu. Mam nadzieję, że jakość będzie wystarczająca. Jadę skanować samochód, żeby dopasować odpowiednio bagażnik, który robimy do samochodu, plus przygotować dedykowaną drabinkę. Miałem jedną drabinkę w samochodzie, którą robiłem wcześniej, ale ona miała pewne niedoskonałości, to zrobić teraz taką zajebistą drabinkę. I do tego mocowanie koła na klapę, żeby też koło wrzucić na klapę, żeby to było rzeczywiście fajnie, bo chciałem w tym roku zrobić ten samochód naprawdę ekstra. Zresztą mniej gadania, jedziemy skanować samochód. Rozumiem, że teraz kalibrujesz.
Tak jest.
Kurde, ale jakie mamy zderzenie kontrastowe technologii, co nie jesteśmy w starej szopie i będziemy skanować 3D samochód. Tak jeszcze dla wyjaśnienia, jesteśmy w starej szopie dlatego, bo rozumiem, że musi być odpowiednio ciemno, prawda? Żeby dobrze wyszedł skan, tak?
No, czy na zewnątrz się ciężko skanuje, bo jest za jasno i nie ma kontrastu. Kamery nie wychwytują wiązki lasera na powierzchni.
Będziemy mieli Biedronkę. Powiedzmy, rozumiem, że to są, jak to się nazywa?
To są markery.
Mhm.
No i to są takie punkty referencyjne, po których skaner się orientuje, gdzie jest.
Mhm.
Znaczy mój skaner jest do 400 dokładności ma, a no na rynku są...
400 milimetra, tak?
Tak, a są na rynku, które skanują już do 6 mikronów.
Wracamy do początku. Na komputerze już widzicie model zeskanowanej klapy tyłu transportera. Do niego będziemy domodelowywać drabinkę, mocowanie koła i ten cały bagażnik, który robiliśmy u Sebastiana. Jeżeli oczekiwaliście, że podczas odcinka będzie więcej na temat projektowania samych rowerów, to w ogóle się nie martwcie, bo takie materiały powstaną. Prawdopodobnie już za tydzień pojawi się film ogólnie pokazujący rozwój projektu Thunderbird od koncepcji do gotowych rowerów. Powiemy też troszeczkę więcej, kiedy będą dostępne i ile będą kosztowały. W tym odcinku chciałem wam troszeczkę bardziej przybliżyć to moje projektowanie na zajawce, że jest to i hobby, i praca, i cały czas się tym jaram, ponieważ bardzo poważnie wziąłem do siebie słowa coacha mojego pokolenia.
Wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
I to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby subskrybować, dawać łapki, komentować, bo ja robię to dla was i wspólnie tworzymy ten kanał. Gdybyście tego nie oglądali, to by to przecież nie miało sensu. Trzymajcie się. Cześć! Chyba spawali dwa takie same elementy.
No, sprawdzam waszą czujność.
<laughs>
Sprawdź, czy to jest dobrze. To też? To też.
Naprawdę robimy bardzo fajne przyczepy.